Te budynki na pewno będziesz chciał mieć i nie przegapisz możliwości ich zdobycia. Witam Was bardzo serdecznie z tej strony oczywiście Ironek i to kolejny materiał na moim kanale. Najazdy kwantowe. Dla niektórych super okazja do bicia, dla innych może temat niezbytnio zrozumiały. O najazdach kwantowych nie będę się tutaj stricte jak o rozgrywce rozgadywał, ale jeżeli będziecie chcieli, abym zrobił materiał o najazdach kwantowych, z czym to się je, pozostawcie komentarz, na pewno taki odcinek wtedy nagram. Bardziej chcę się skupić na nowych budynkach, jakie otrzymujemy wraz z pojawieniem się na arenie Forge'a najazdów kwantowych. Znacie budynki takie jak Kolos? Na pewno ze swojego miasta już dawno je chciałeś wyrzucić, bądź już to zrobiłeś, ponieważ na dobrą sprawę z tokiem iścia Forge'a do przodu pojawiły się lepsze budynki, które gwarantowały lepsze bonusy dla twojego miasta niż te, które oferował stary Kolos. Jakie inne jeszcze budynki zdobędziemy dzięki braniu udziału w najazdach kwantowych? Zobaczcie sami. Na pierwszy rzut posłałem Kolosa. Wygląda znajomo? Tak. To stary Kolos poziomu dziesiątego. Cóż nam oferował? Bierzmy pod uwagę ostatnią epokę. szesnaście procent do ataku, trochę nieco ponad sto dwadzieścia tysięcy monet i dziękuję bardzo. Tak, po zmotywowaniu dostawaliśmy całą czas tę samą pulę P R-ów, no i troszkę medali. Medale. No. To tak jakby dostać niechcianego batona od znajomego, na którego nie mamy ochoty, bo na przykład jest z orzeszkami, a my nie mamy zębów, żeby je pogryźć. Sucho, no ale tak naprawdę tak uważamy nagrodę, jaką są medale w budynkach, tak? To jest w ogóle dla nas niepojęte. A nowy gracz, który jest powiedzmy we wcześniejszych epokach, dwadzieścia sześć czy dwadzieścia jeden medali dziennie może sobie wsadzić w buty. A teraz czary mary. Oto przed wami nowy kolos. Nowy kolos poziomu dziesiątego. Z tym, że dwa, pier-, y, dwa pierwsze, osiem pierwszych poziomów możemy sobie rozbudować normalnie, a dziewiąty i dziesiąty poziom możemy zbudować z fragmentów srebrnego i złotego. Jak to wszystko zdobyć, powiem później. Na razie skupimy się stricte na kolosie. Biorę pod uwagę ostatnią epokę, tak? No, tak się umówiliśmy, będzie to Tytan. czterdzieści pięć procent do ataku dla samej wioski, dodatkowe czterdzieści cztery procent dla G P C i pięćdziesiąt cztery procent dla wyprawy. To oczywiście jest atak i obrona wojsk ofensywnych, jak i wojsk defensywnych. Także, no, miażdży, naprawdę to już jest kolos, tak? Kolos z brązu i żelaza po prostu, a nie y, ta papierowa figurka, którą mieliśmy do tej pory. Dodatkowo dostajemy również trzydzieści jeden punktów rozwoju, więc też nie lada gratka. A oprócz tego po zmotywowaniu dostajemy jeszcze towary też w niemałej ilości. I wspieramy skarbiec gildii, tak? Sakiewka gildii rośnie dzięki naszemu kolosowi. No i dostajemy oczywiście dziesięć fragmentów zestawu nowej marmurowej bramy. I tutaj właśnie jest kolejny budynek, który chcę omówić. Na pewno marmurową bramę kojarzycie. Ja sam wyrzucałem te budynki, ponieważ nic nie wnosiły one do mojej rozgrywki, do mojego miasta. Na najwyższej epoce dostawaliśmy osiem procent do ataku, trochę ludzi, trochę zadowolenia, no i co osiem godzin produkowała nam monety. No, tyłka nie urywało, ale przed nami nowa marmurowa brama. Ją, co prawda, będziemy mogli zdobyć właśnie tylko z fragmentów, jakie uzyskamy z kolosa. Nie zdobędziemy jej inaczej w najazdach kwantowych, jak tylko właśnie poprzez te fragmenty. I to jest jedyny budynek, który tylko tak możemy zdobyć, czyli mając inny budynek w swoim mieście. Ale <clears throat> to jest efekt poboczny, ponieważ jeżeli zdobędziemy kolosa na dziesiątym poziomie, no to cały czas będzie nam się produkować, będą się produkować fragmenty, miałem powiedzieć część, fragmenty marmurowej bramy, więc cały czas będziemy mogli zdobywać te fragmenty i tworzyć sobie nowe marmurowe bramy. Nowe, nowe. Jedziemy na dół i zobaczmy sobie. Mamy dodatkowe jedenaście procent ataku i obrony w ataku. dwadzieścia pięć procent dodatkowe na G P C. No też tutaj pięknie daje nam bonusy boosta do, do, dla naszych wojsk i ofensywnych, jak i defensywnych. Dodatkowo zyskujemy dwanaście procent, dwanaście punktów rozwoju, dwanaście procent, tak. No, co sam budynek sobą reprezentuje, już wiemy. Może troszeczkę wam się nie podobać to, że tutaj trzeba mieć kolosa, żeby zrobić sobie marmurową bramę, no ale no coś za coś. Tak czy siak kolosa, jak widzieliście, chcemy postawić, ponieważ daje nam duże możliwości. I w tym przypadku tutaj, jeżeli chodzi o marmurową bramę, zyskujemy jeszcze poziom numer dwa. A z czym to się je? Tutaj mamy jeszcze więcej ataku i jeszcze więcej punktów. Czyli po prostu jeszcze upgrade do drugiego poziomu naszej marmurowej bramy, czego nie można było zrobić z poprzednią bramą. Teraz to, co sam kiedyś uwielbiałem, czyli Plac Zwycięzców. To jest kolejny budynek, który nam się zmienia. Wygląda znajomo? Na wszelki wypadek nie będziemy się już rozgadywać o pierwszych poziomach tych budynków. Od razu strzelimy sobie poziom drugi. No i tutaj wszyscy się cieszyli, że w najwyższej epoce mieli szesnaście procent do ataku przy budynku, który zajmował nam raptem dziewięć kratek. Wow! Wszyscy się cieszyli, kobiety zdejmowały koszulki, a faceci... No, sami sobie dopowiecie rymy. Przed nami nowy Plac Zwycięzców. I tu również w sumie pojadę od razu na poziom drugi.
Jedziemy nisko, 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 nisko i zobaczcie sami, jakie dodatkowe boosty dostajemy. To już nie jest szesnaście procent, to nie jest siedemnaście procent, to jest dwadzieścia procent dla naszych wojsk i jeszcze dodatkowe dwadzieścia procent, czyli na G P C zyskujemy czterdzieści procent do ataku i do obrony w ataku, a dodatkowo zyskujemy też obronę miasta. Dodatkowo zyskujemy jeszcze punkty rozwoju, no i oczywiście po zmotywowaniu znów tutaj dostajemy wspaniałe towarki i sakiewka naszej gildii również rośnie w towary. No wiadomo, <clears throat> nowe G P C, y, chociażby wymaga dużego wkładu towarów, więc tutaj musi działać cały skład gildyjny, żeby ten skarbiec zaopatrywać. Dzięki takim budynkom będzie to o wiele prostsze. Na deser zostawiłem sobie botaniczną rotundę, którą sam w swoim mieście nieraz wymieniałem na Plac Zwycięzców, jak tylko miałem taką możliwość. Ponieważ, no jak widzicie, dziesięć procent, a mieć szesnaście procent, no to jednak wybieraliśmy, pewnie wy też, Plac Zwycięzców. Tutaj nic poza tym nie dostawaliśmy z takiej botanicznej rotundy, ale to się zmieni. Jedziemy sobie oczywiście na dół i tutaj znów mamy ogrom, ogrom boostów do ataku i do obrony w ataku, jak i dla wojsk defensywnych. Z tym, że tutaj botaniczna rotunda nie jak Plac Zwycięzców skupiła się na wsparciu też gildyjnych pól chwały. Nie. Botaniczna rotunda daje nam możliwość dodatkowych boostów w wyprawach gildyjnych, czyli piąty poziom wypraw gildyjnych jest coraz bardziej w twoim zasięgu. Oprócz tego, bo nie powiedziałem najważniejszego, jak takie cudeńka zdobyć? Ano tutaj. Tak, to bitwy najazdy kwantowe. I tu niektórzy, którzy są sceptycznie nastawieni do tej formy rozgrywki, będą musieli się przestawić, ponieważ te budynki zdobędziemy tylko w najazdach kwantowych. Tutaj musi już działać no, spora część gildii. Nie mogę powiedzieć, że cała, ponieważ to nie jest osiągalne za bardzo i nigdy tak nie jest, że cała gildia, a idziemy, walczymy, uhu. Nie. No niestety są gracze, którzy po prostu sobie siedzą w gildii i grają swoje. Są też gracze, którzy wiedzą, że aby dostać, trzeba też trochę dać. Więc pokażę wam poziomy trudności. I tutaj za nasz wkład, nie twój, nie twój, za nasz wkład, czyli całej gildii, dostajesz nagrody.
Im w dalszym poziomie uda Wam się rozegrać najazdy kwantowe, tym lepsze budynki dostajecie. Czyli tak jak w przypadku już ostatnich dwóch poziomów najazdów kwantowych, możecie zyskać właśnie złoty lub srebrny pakiet do nowego kolosa, czyli dziewiąty i dziesiąty poziom dla kolosa, czyli to, co pokazywałem. Poczekajcie. Suche powietrze i po prostu zatyka. Łyk, coli, wszystko jest dobrze. Więc jak widzicie, tutaj mamy taką zakładkę zalecane. Zalecane, ile graczy potrzeba, żeby spokojnie przejść poziom najazdów kwantowych. I spójrzcie, że im dalej ten poziom niestety drastycznie się zwiększa. Więc jeżeli chcecie zdobywać takie budynki, no to niestety musicie wesprzeć swoją gildię w tych najazdach. A wierzcie mi, że nie jest to trudne, dlatego ponawiam, jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej o najazdach kwantowych, z czym to się je, o co tutaj chodzi, dajcie znać w komentarzu, nagram materiał stricte o najazdach kwantowych, czyli o całej mechanice tej rozgrywki. Nie powiedziałem jeszcze i spróbuję to jeszcze znaleźć. Jest. Że są jeszcze dwa malutkie budynki, które jeden wyrzucaliśmy, a drugi stawialiśmy, ponieważ dawał nam niezłego boosta jak na jedną kratkę. Wieża taktyka. Poprzednią zapewne wyrzucałeś lub sprzedawałeś u handlarza. Teraz masz motywację do tego, aby tę wieżę taktyka zostawić. Raz ze względu na to, że jednak boosty dla wojsk defensywnych ci się przydają, a teraz będziesz mieć ich jeszcze więcej. Nie dość, że dostaniesz osiem punktów rozwoju, nie dość, że dostaniesz towary, nie dość, że zajmuje to tylko jedną kratkę, to dostaniesz jeszcze dobre boosty na każdą rozgrywkę. Do obrony miasta, dodatkowo do wojsk na G P C i na wyprawy gildyjne. I to po siedem i osiem procent. Także no, ja sam chętnie sobie tą wieżyczkę zdobędę. Druga to wartownik. Posterunek wartownika na pewno stawiałeś, ponieważ on dawał mm, obronę w ataku. Teraz będzie tak naprawdę dawał i obronę, i atak dla jednostek ofensywnych. No i oczywiście również tutaj dostajemy produkcję punktów rozwoju, jak i towarów. Dlatego jeżeli macie chęć zdobyć te budynki, no to musicie wziąć udział w najazdach kwantowych. Jeżeli materiał Wam się podobał, no to oczywiście pozostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie, abym opowiedział stricte o najazdach kwantowych, o całej mechanice rozgrywki, dajcie znać w komentarzach. Postaram się wtedy taki materiał nagrać. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć!